Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj film, na który wszyscy czekali. Jest takie w życiu pytanie filozoficzne, które każdy sobie zadaje, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi i które powoduje, że niektórzy nie mogą zasnąć. Takim pytaniem jest na przykład, dlaczego tyłek piecze podczas biegunki? Dlaczego czasami gazy są palące, piekące, gorące, tak jakby miały poparzyć odbyt, tak jakby ktoś w niego wsadził kiszonego korniszona albo papryczkę chili, która miałaby wypalić dziurę w tym odbycie. Chociaż nie, przepraszam, odbyt już sam w sobie jest dziurą. A już teraz tak mówiąc całkiem na poważnie, to wcale nie dlatego, że podczas biegunki pocieramy intensywnie papierem toaletowym swój odbyt. To pieczenie, które wtedy występuje, jest związane z niskim pH stolca. pH stolca, które możemy ustalić wykonując zwykłe ogólne badanie kału, prawidłowo powinno znajdować się w zakresie od 6,5 do 7,5, w granicach obojętnego. Te lekkie obniżenie poniżej 7 jest związane z produkcją kwasów organicznych w wyniku fermentacji błonnika dokonywanego przez bakterie kwasu mlekowego z rodzaju Lactobacillus i Bifidobacterium w naszych jelitach, ale także w wyniku działalności innych bakterii, takich jak Escherichia coli czy na przykład Bacteroides. I one powodują niewielkie zakwaszenie treści jelitowej w obrębie okrężnicy. Natomiast jeżeli to pH jest już niskie, poniżej 6,5, a już na pewno poniżej 6, to może świadczyć o pewnych procesach patologicznych. Takie kwaśne stolce rzędu poniżej 6 pH, a czasami nawet poniżej 5,5 mogą występować w przyspieszonej perystaltyce, czyli właśnie w biegunkach. Dlatego, że jeżeli mamy biegunkę, przyspieszoną perystaltykę, wzmożony odruch żołądkowo-jelitowy, to kwaśna treść soku żołądkowego, gdzie pH wynosi około 2, nie zostaje zobojętniona przez wodorowęglany wydzielane w soku trzustkowym do dwunastnicy w wyniku uwalniania cholecystokininy, ale dostaje się dalej do jelit i jest wydalana wraz właśnie z tym półpłynnym bądź wodnistym kałem. I to niskie pH powoduje podrażnienie, a w efekcie pieczenie naszego odbytu. Taka sytuacja ma miejsce w biegunkach zakaźnych, zwłaszcza w tak zwanej grypie żołądkowo-jelitowej wywołanej przez rotawirusy, norowirusy czy niektóre inne właśnie patogeny, najczęściej wirusowe. Natomiast może mieć również miejsce taka sytuacja, gdzie pH jest faktycznie dosyć kwaśne, poniżej 5,5, związana z fermentacją tak zwanych trudno przyswajalnych węglowodanów i alkoholi polihydroksylowych, czyli polioli, zaliczanych ogólnie rzecz biorąc do FODMAPs. Mogą nimi być na przykład sorbitol, mannitol, <clears throat> laktitol, ale na przykład maltitol, ale mogą być niektóre inne węglowodany. Na przykład może nimi być fruktoza, może nimi być na przykład laktoza. I one w wyniku fermentacji w jelicie produkują, a w zasadzie z nich powstaje kwas octowy, propionowy, także na przykład kwas mlekowy w mniejszych lub większych ilościach. W związku z tym te kwasy organiczne, jak również nie wchłonięte węglowodany wykazują efekt osmotyczny, utrudniają wchłanianie wody z okrężnicy. Przypominam, że jednym z głównych zadań jelita grubego jest wchłanianie, absorpcja wody, w związku z czym dochodzi do tak zwanej biegunki osmotycznej. pH stolca w wyniku uwalniania kwasów organicznych pod wpływem fermentacji trudno wchłanialnych węglowodanów i polioli obniża się nawet w granicy poniżej 5,5. I wtedy odbyt naprawdę może niemiłosiernie nas piec, zwłaszcza jeżeli często oddajemy stolec. Ale są też inne przyczyny, mianowicie taki objaw gorących, piekących gazów czy stolca, gorącego stolca, występuje generalnie, kiedy mamy stan zapalny struktur odbytu i odbytnicy. Najczęściej jest to związane na przykład z zaostrzeniem choroby hemoroidalnej, czyli kiedy mamy stan zapalny guzków krwawniczych. Może występować w szczelinie odbytu. Może występować także, gdy mamy infekcję bakteryjną, na przykład Chlamydia trachomatis albo Neisseria gonorrhoeae, czyli rzeżączkę. W okolicy te bakterie kiedyś znajdują się w odbycie. Także w niektórych chorobach pasożytniczych, w owsikach, gdy występuje też intensywny świąd i drapanie pazurami, może dochodzić do podrażnień i tutaj również uszkodzenia nabłonka i w efekcie odczucia właśnie tego nieprzyjemnego pieczenia, który jeszcze nakłada się na ten świąd. W niektórych stanach zapalnych nieswoistych jelit, takich jak proctitis ulcerosa, czyli wrzodziejące zapalenie odbytnicy, również taki objaw może występować. Co robić? No, zgłosić się do lekarza, który wykona podstawowe badanie per rectum, bądź skieruje na rektoskopię, jeżeli uzna to za stosowne. Ale jeżeli przyczyną jest biegunka, to należy po prostu leczyć przyczynę, która wywołała biegunkę, czy samą biegunkę, jeżeli ta przyczyna jest nieznana. Wówczas objawy same ustąpią. Wówczas czasami wystarcza nawilżanie odbytu, chociażby maściami zawierającymi Tlenek cynku albo na przykład alantoinem czy innymi kremami nawilżającymi czy zasypkami, tak? Na bazie nawet tlenku cynku czy alantoiny. Ale jeżeli na przykład przyczyną jest nieprawidłowa dieta, czyli zawierająca dużą ilość nieprzyswajalnych węglowodanów i polioli, czyli tak zwana bogata w FODMAPs, to należy ją zmienić. Należy przyjrzeć się swojej diecie. I należy zastosować dietę low FODMAPs, taką samą, jaką stosuje się w IBS, czyli ograniczyć podaż właśnie fermentujących węglowodanów i polioli. Proszę pamiętać, że one występują czasami tam, gdzie byśmy się tego nie spodziewali, na przykład w gumie do żucia. Tak? Na przykład, moi drodzy, występują również jako dodatek do różnych przetworzonych produktów żywnościowych, nawet takich jak pasztety czy chociażby dżemy. Także wydawałoby się zdrowe warzywa jak brokuły Bruksela, one te FODMAP zawierają i trzeba je wykluczyć, nawet cebulę i czosnek, które wydawałoby się, że są zdrowe. I obserwować. Można zastosować probiotyki, można zastosować za zgodą lekarza niewchłanialny antybiotyk, który działa na florę jelitową, taki jak nifuroksazyd, który jest bez recepty OTC, czy z przepisu lekarza, na przykład ryfaksyminę. I wtedy obserwować, czy te objawy ustąpią, czy nie, w zależności od tego podjąć dalsze działania. Niemniej, jeżeli taki stan rzeczy utrzymuje się dłużej, dłużej to znaczy 2 tygodnie na przykład, to trzeba niewątpliwie zgłosić się do lekarza, który ustali jego przyczynę. Moi drodzy, dupa i papier toaletowy to dwa nieodłączne połączenia. Na pytanie w zakresie dupy zawsze może być odpowiedź papier toaletowy. Na przykład, co kupić dupie na walentynki? Papier toaletowy. Którą ręką wycierasz dupę, bo ja prawą, a ja papierem toaletowym. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.